Cześć, z tej strony Nus i dzień dobry w kolejnym odcinku. Witamy się ponownie w Wierzbowej Zatoczce, w naszej najtańszej dzielnicy. Słuchajcie, budujemy sobie ostatni dom dzisiaj tutaj, dom, dom dla najlepszych przyjaciół. Ostatni dom, mam jeszcze jedną wolną działkę, ale tam myślę, że postawimy sobie jakąś parcelę publiczną. A tutaj, słuchajcie, budujemy dom, ich jest trójka, ale będą tylko dwie sypialnie. A wszystko zaczęło się od tego, że oglądałam ostatnio filmik Plambelli na temat y, historii tej rodziny, tego domostwa. I tam była taka historia, ja nigdy nie wczuwałam się aż tak, przyznaję się bez bicia, w historię Simów w poprzednich częściach, a przynajmniej nie pamiętam tego tak dobrze, jako dziecko generalnie <laughs> grając w jedynkę, dwójkę, to chyba mało mnie to interesowało, prawdę mówiąc. Trójka już była taka, to była taka część, w którą ja grałam mało, bardzo mało, bo nawet powiedziałam, to był taki okres, że, że średnio było z graniem u mnie w tym czasie. Natomiast historia była taka, że w, w, w innych Simsowych grach, między innymi w My Sims, oni byli w trójkę, poznali się chyba na studiach, jeśli się nie mylę, mogę coś tu przekłamać. W każdym razie główny wątek był taki, że obie dziewczyny kochały się w Travisie. Nie wiem dlaczego, nie wnikajmy może w szczegóły. <laughs> Ale jak już taka była historia, to trochę trzeba by do tego wrócić. W związku z tym uznałam, że jedna z nich dostała co chciała. <laughs> Dlatego będziemy mieli dwie sypialnie na trzech simów. I mam nadzieję, że nie domyślicie się po samym urządzeniu domu, która, bo sypialnie są typowo, przynajmniej z mojej perspektywy, urządzone pod dziewczyny. W sensie, wiecie, jedna jest kolorowa, powabna, taka dziewczęca, a druga taka ciemna, trochę bardziej, znaczy trochę bardziej, znacznie bardziej stonowana. Natomiast ja je robiłam jakby pod dziewczyny. A to, że w jednej z nich przy okazji mieszka Travis, no to jest zupełnie inna historia. Także ja wam nie powiem, która to sypialnia, nie powiem wam, która to dziewczyna. Mam nadzieję, że się nie domyślicie. I tak, i przechodzimy do budowania. A ja, słuchajcie, w międzyczasie tak naprawdę chciałabym sobie pogadać o Behind the Sims ostatnim, które było dwa dni temu. Dzisiaj jest czwartek, wtorek, tak, dwa dni temu. Słuchajcie, bo nie mam z kim. <laughs> W sensie tak sobie pogadać, pogadać, bo rozmawialiśmy ostatnio na Discordzie tłumaczeniowym, znaczy z, z modami przetłumaczonymi. Jeśli chcecie, to zapraszam serdecznie, w opisie znajdziecie link. Natomiast ja nie jestem fanką, znaczy inaczej, nie umiem do końca tworzyć historii spiskowych, chociaż czasem coś tam sobie wymyślam. No ale wiecie, po tym mm, zaskakująco dobrym Behind the Sims powstało wiele teorii i wiele e, ciekawych pomysłów na ten temat, więc chciałam sobie podyskutować, ponieważ mojego męża to średnio interesuje i wcale mu się nie dziwię. On mnie oczywiście bardzo chętnie słucha i udaje, że się bardzo wczuwa, <laughs> natomiast no nie ukrywajmy, Simsy go w ogóle nie interesują. Więc porozmawiam sobie do Was, póki mogę.
I słuchajcie, pierwsza najważniejsza rzecz w tym wszystkim to są akcesoria. Wielki powrót w końcu po dwóch latach. Myślę, że dotyczy to i interesuje to szczególnie, że tak powiem, starych graczy i starych wyjadaczy, bo akcesoriów nowych nie... Akcesoriów, akcesorii? Nowych nie było chyba ze dwa lata. Tak, wydaje mi się, że ponad dwa lata minęły. Ponad, ponad chyba. Ostatnie były panor-, paranormalne, które były świetne, tak swoją drogą. Bardzo lubię ten dodatek, znaczy te akcesoria. Świetne są pod względem, jak na Sims oczywiście, kasa i w sumie build buy'a również. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to przyznaję się bez bicia, że chyba nigdy nie byłam w tej karierze. Zresztą jak w wielu innych. Więc kiedyś pewnie trzeba by było to nadrobić. Natomiast cieszę się bardzo. Jestem nie do końca zachwycona, że będą to akcesoria kuchenne, ponieważ y, były już akcesoria kuchenne, chyba kuchnia na wypasie, jeśli dobrze pamiętam nazwę, poprawcie mnie jak się mylę. Więc mamy akcesoria do akcesoriów, że tak powiem. Mam nadzieję, że nie zrobię potem do tego jeszcze kita, aczkolwiek znając jej, jest taka szansa. W każdym razie, kuchnia mi się średnio podoba, przynajmniej z tego, co nam pokazali. Cieszę się na nowe jakieś y, urządzenia działające i w ogóle cieszę się, mam nadzieję, że to nie będzie jeden przypadkowy zryw, że wow, zrobimy im akcesoria, niech się cieszą, a potem zapomnimy znowu o temacie. Tylko że rzeczywiście prawdziwie wrócą do rozgrywek, bo wiecie, bo akcesoria zostały zastąpione przez kity. I ja osobiście lubię kity, <laughs> natomiast wiem, że jestem w stanowczej, sporej mniejszości na tym świecie. E, bo wiecie, bo w kitach mamy nie najniższą cenę, chociaż teraz to już Simsy w ogóle kosztują wszystkie nie najniższą cenę, ale za tak naprawdę kilka przedmiotów i, i tyle, tak? I jeden kit był rozgrywkowy, a w akcesoriach zawsze były, było i znacznie więcej rzeczy i był i kas, i build buy w jednym opakowaniu, że tak powiem. No i do tego jeszcze dochodziła jakaś rozgrywka, tak? Coś, coś się dodawało, czy jakieś y, działające urząd-, działające, użytkowe, <laughs> użytkowe urządzenia, czy, czy, czy jakaś kariera, czy coś. Także naprawdę było to zupełnie inny rodzaj mm, D L C i mam nadzieję, że, że wrócą na dobre i naprawdę się cieszę, jestem zajarana. Co prawda, y, czekam już, bo nie wiem, czy ktoś z Was kojarzy ostatnią akcję, że tak powiem, z nowym kitem, jak jeden, y, jedna z, z moderek, y, właściwie z twórców C C się zdenerwowała, że mm, takie telewizory w obrazach i coś, aha, i takie chyba poduszki sobie wolno leżące, to mm, już gdzieś to widziałam, wiecie, bo ona już taki, e, taki zestaw z C C już zrobiła jakiś czas temu.
No i teraz dochodzi ta kariera, yy, jak to się nazywa, kucharza domowego, że tak powiem, w sensie, że możecie być chyba jakby samozatrudnionym kucharzem. Do końca nam nie wytłumaczyli, jak to ma wyglądać, ale podejrzewam, że coś takiego, no bo zwykły kucharz jakby jest, własną restaurację można mieć, więc podejrzewam, że chodzi o takiego kucharza freelancera. I taką karierę też już mamy. Więc się właśnie śmialiśmy ostatnio, że jej bardzo mocno zżyna z moderów. No ale wiecie, no gdzieś ktoś kiedyś inspirację, nie będę ich tłumaczył, bo to nie o to chodzi, no może już też nie mają pomysłów, nie ukrywajmy, Simsy mają dziesięć lat prawie, tak? dziewięć w tym roku. Więc też pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Mi to osobiście nie przeszkadza jako osobie nie używającej praktycznie C C, nie używającej praktycznie modów. No dla mnie jak najbardziej na plus, bo, bo dodaje to sporo do rozgrywki. Więc ja się cieszę na akcesoria, na pewno je kupię. Chociaż tak jak mówię, kuchnia nie do końca w moim stylu, ale na pewno będę sprawdzać co i jak. Zresztą wiecie, do budowania nowa kuchnia zawsze się przyda, nie? Te kuchnie mają to do siebie, że jest ich nie za dużo <laughs> i nie wszystkie są piękne. No ale cóż, ale słuchajcie, jeszcze większa akcja, przecież trzeci dodatek w tym roku. Tego też w ogóle nikt się nie spodziewał. W ogóle muszę uznać, że to Behind the Sims to było najlepsze chyba od dawien dawna, bo wszyscy się już, znaczy najpierw był duży hype, wiecie, że będzie super, będzie fajnie. Potem wszystkim trochę emocje opadły, jak y, niedługo przed tym live'em wyszła ta sytuacja, znaczy ta sytuacja, wyszedł ten przeciek, że mają otworzyć ten y, sklep z merchem Simsowym. No to wszyscy stwierdzili, no dobra, to dla E A jest wielka informacja i to na pewno o to im chodzi, nic więcej ciekawego nie będzie. Więc y, myślę, że zaskoczenie wszystkich było spore i myślę, że bardzo pozytywne. No bo mówię, y, akcesoria, powr-, powrót wielki i ten dodatek. I słuchajcie, z tym dodatkiem też jest... Hmm, jakby to powiedzieć? Też nie wiadomo, co myśleć. Znaczy, super fajnie, tak? No bo czemu nie? Zawsze dodatkowa zawartość, jeszcze dodatek trzeci w tym samym roku. Akcesoria, trzeci dodatek, słuchajcie, nie mogę, aż mi słów brakuje z tych emocji <laughs> chyba i z tego wszystkiego. W każdym razie, wracając, no i wielkie gdybanie, oczywiście, uwielbiam te gdybania wszystkie. Yy, co to będzie? Więc yy, tak sobie gdybaliśmy na tym, na tym Discordzie, wiecie, im więcej osób, tym więcej pomysłów. No i pierwsza moja myśl, jak się okazało, że jak to było? Że sąsiedzki dodatek chyba, tak? Słuchajcie, czekajcie, znajdę, znajdę sobie tą mapkę, żeby nie przekłamać. Yy, tak. No i pizza i makaron, który ja na, w pierwszej wersji sobie myślę, o kurczę, pizza i spaghetti. Mówię, no nie, no kolejny świat będzie taki ala włoski, jak Tartosa. Dla mnie Tartosa jest bardziej włoska niż hiszpańska, to od razu mówię, bo wiem, że wiele osób widzi tam jakby Hiszpanię i okej. Natomiast mówię jakby swoje odczucia, więc mówię, nie no, kolejny świat w tym samym stylu. Fajnie, że może bardziej europejski niż, niż amerykański. No ale po co drugi taki sam na tak małą w cudzysłowie grę, tak? Wiecie, o co mi chodzi? Ale potem gdzieś zobaczyliśmy, że to jednak ma być pad thai, a nie, a nie spaghetti, a pad thai jest tajski? Tajski, jeśli się nie mylę. Nie wiem, co ma pizza do tego, może to w ogóle chodzi o jedzenie, nie to, że, że ta akcesoria wielki powrót i wiecie, mamy jedzenia więcej. W każdym razie mamy tego pad thaia, mamy tego słonika, który chyba jest dzbankiem na herbatę, a w ogóle podobno to jest jakby narodowe zwierzę Tajlandczyków, Tajlandii. Więc, czy narodowe zwierzę, wiecie, o co mi chodzi? <laughs> Więc no to je, prawdopodobnie jednak coś, coś z tym będzie, tylko mam nadzieję, że nie będzie to świat w pełni wakacyjny, albo że rzeczywiście zrobią tak, że, że nie wiem jak, słuchajcie, że wszędzie będzie można mieć może i domy, i, i wakacyjne, w sensie wiecie, tak jak mamy, o Jezu, wiecie co, zapomniałam oczywiście nazwy. Tak jak mamy Selvadoradę i mamy z tego pierwszego pakietu. Mm, dobra, nieważne, to z lasem. Oczywiście zapomniałam, że tam można mieć tylko wakacyjne jakby domy na najem, więc mam nadzieję, że może to zmienią. Nie jestem do końca przekonana, czy świat w stylu tajlandzkim to jest coś, co mnie jakby bawi. Wiecie co, ja mam problem z tymi, z tymi takimi mocno inspirowanymi światami, bo moje simy nigdy tak nie wyglądają. Ja nie umiem robić simów i grać, znaczy grać może pół biedy, ale robić simów jakby w, w tych innych takich narodowości, orientalnych, o, narodowości, żeby to dobrze, żebyście mnie dobrze zrozumieli, jakby łatwiej mi się robi w cudzysłowie zwykłego białego sima niż y, jakiejś takiej konkretnej narodowości, która wymaga konkretnych rys, najlepiej konkretnego jeszcze stroju często. Nie umiem, nie do końca się w tym odnajduję, nie mam z tym jak najbardziej żadnego problemu, że oni gdzieś są na świecie, ale ja sama w tym jakby dobra nie jestem i też nie wiem, czy moje simy by kiedykolwiek zamieszkały w takim świecie, tak żeby na stałe, może na chwilę, wiecie, na jakieś studia, czy jakiś staż w pracy. Cicho! Sorry, pies koleżanki. Yy, przygarnięty na tydzień. Cicho! Co ty? To taki, wiecie, ledwo odrasta od ziemi, to bardzo szczeka, jak widzi kogo, znaczy jak słyszy cokolwiek na klatce, że się dzieje, wiecie, takie są najgorsze. Pod tym względem. Wracając, więc ten świat, no tak nie do końca mój klimat. Ja to bym prędzej może widziała, chociaż to było totalnie nudne, podejrzewam, dla większości osób coś jakiegoś takiego bardziej skandynawskiego, tylko to znowu musiałby być duży świat z małą ilością domów, więc to nikogo by nie jarało. Natomiast wracając do mapki, no mamy jeszcze te listy, tudzież rachunki, które widziałam na Twitterku chyba, że ktoś odczytał, że to są listy wysłane z z, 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 z od landra, landgrabów. Dobra, dobra, udało się. <laughs> A oni, jak wszyscy wiemy, odcinają nam prąd, więc podejrzewam, że to są jednak rachunki. No i te kluczyki. No i teraz tak. Albo w końcu dojdą nam hotele, aczkolwiek hotel rachunki za prąd, okej. Albo będziemy mogli, mam nadzieję, budować y, bloki, apartamenty, albo chociaż bliźniaki czy szeregówki, tak, żeby mogło być więcej rodzin na jednej parceli, którymi nie musimy się jakby zajmować. My sobie mieszkamy jako jedni z X. To by było super, to by było wspaniałe. Natomiast jeszcze ktoś ym, miał wizję, widziałam, znaczy miał wizję, <laughs> powiem wam, za wcześnie jest chyba dla mnie, że może dojść kariera agenta nieruchomości. I w ogóle najem, najem, bo Jezu, jakie to było wspaniałe, że nie musicie, wiecie, kupować domu za, za tyle pieniędzy i potem, znaczy wiadomo, że płacić czynszu czy tam rachunków, no bo to jest logiczne, ale że możecie sobie wynajmować po prostu ten dom od kogoś, tak? A najlepiej w ogóle mieć kilka, o, mieć kilka nieruchomości i na przykład w jednej sobie mieszkać, a nie wiem, pierwsze swoje mieszkanie wynajmować komuś innemu i zawsze jakaś tam kasa przychodzi co tydzień. Wiecie, to najgorsze jest to, że to behind the scenes było tak dobre pod tym względem, yy, szczególnie mówię dla tych starszych graczy, którzy wiedzą, że tak powiem, z czym się je większa ilość dodatków i, i akcesoria i tak dalej, że nasze wymagania, znaczy nasze oczekiwania wzrosły tak wysoko, że ja nie jestem pewna, czy E A jest w stanie temu podołać. Biorąc pod uwagę to, co oni robili ostatnimi czasy i jak większością D L C nas no rozczarowywali, nie bójmy się użyć tego słowa w wielu przypadkach, tak jak na przykład konie nie powinny być dodatkiem, powinny być raczej pakietem i tak dalej, i tak dalej. No to obawiam się, że możemy mocno upaść wszyscy, bo mówię, oczekiwania są bardzo duże, zrobili bardzo duży hype, udało im się, już pominę prowadzącą, która dawała radę w tym <laughs> wszystkim. Ale no nie wiem, trochę się obawiam. Zobaczymy, bo dzisiaj wieczorem jest, bo dzisiaj, tak jak wspomniałam chyba wcześniej, jest czwartek, więc dzisiaj będzie trailer mm, akcesoriów, więc zobaczymy, co tam wymyślili. Znowu się wszyscy zajaramy, a potem się okaże, że to wcale nie jest tak fajnie. Aczkolwiek, tak jak mówię, akcesoria mnie bardzo cieszą. Cieszy mnie to, że ma być kariera tego kucharza. Cieszy mnie ten stand jedzeniowy, że da się to tak zrobić. Wyglądało to super.
Natomiast no mówię, zobaczymy jak, z czym to się będzie dalej jadło, bo no bo różnie jest, wszyscy wiemy, że ja jej potrafi nas załamać bardzo szybko i bardzo szybko potrafimy upaść z naszych wysokich oczekiwań. Więc, no więc tak staram się brać to pół na pół, natomiast siedzę i, i, i tuptam nóżkami i jestem zajarana, więc sama siebie nie umiem powstrzymać od tych emocji, także wcale wam się nie dziwię w razie czego, jeśli też się tak bardzo cieszycie jak ja. No i no, Sims Free Play, Sims Mobile to mnie nie interesuje osobiście. Nie grałam, nie gram i raczej grać nie będę, więc jakby pomijam to. Natomiast y, Sims pięć, tudzież Projekt René, wiecie co? Nie mam chyba za dużo do powiedzenia na ten temat. <laughs> W sensie, jak zaczęła się akcja, że będzie wychodził, y, wychodziła piątka, która zaczęła się tak naprawdę no nie tak dawno, uznajmy jak na to, że Simsy mają, czwórka ma dziewięć lat w tym roku, to ja już jakby wiedziałam, że ja na tym kończę. W sensie, że ja w piątkę już raczej grać nie będę, ja już jestem w cudzysłowie za stara. W sensie ja lubię czwórkę i, i wiedziałam, że kolejna część Simsów to już raczej nie będzie coś, w co ja będę, że tak powiem, inwestować czas i pieniądze. Mm, więc nie, nie nastawiałam się w ogóle, jakby nie interesowało mnie to do końca. Znaczy, interesowało mnie pod względem, żeby się dowiedzieć, zobaczyć jak będzie, może ewentualnie sobie kiedyś tam sprawdzić, ale, ale na pewno nie tak jak czwórka, że wiecie, że regularnie jakby siadam do tego i, i, i coś robię. Natomiast jak się okazało, że czwórka, znaczy, że piątka ma być za darmo, ale jakby z płatnymi, że tak powiem, mikrotransakcjami, zwał to jak zwał, no, z płatnymi dodatkami, z płatnymi dodatkowymi rzeczami, a jeszcze do tego wszystkiego ma mieć opcję multiplayera, to doszłam do wniosku, że to już chyba totalnie nie, nie są, nie są moje klimaty. W sensie nie mam nic do tego, żeby ona była darmowa, ale z płatnymi, że tak powiem, dodatkami. Pod warunkiem, że te dodatki byłyby bardziej na zasadzie tego, co mamy w czwórce, chociaż wszyscy wiemy, że są one za małe i za słabe jak na to, czego byśmy oczekiwali. Ale jak się na tym ostatnim Behind the Sims okazało, że piątka ma być darmowa i wiele rzeczy ma być już w podstawie typu jak to standardowa pogoda, czy tam podstawowa pogoda, coś tak, jak, jakoś tak dziwnie zostało ujęte, że w ogóle nie wiem, o co to, o co z tym chodzi, tak? Ale dobra, więc mamy cztery pory roku normalnie, tak, standardowo w podstawce. Wow, coś niezwykłego po prostu.
Po czym wszelkie już związane z tym jakby rzeczy mają być dodatkowo płatne. Czyli powiedzmy mamy zimę, ale jak chcesz urządzić bitwę na śnieżki albo zjeżdżać na sankach, to już potrzebujesz dokupić dodatkową, mm, dodatkową zawartość, tak? No, powiem wam szczerze, że to już zaczyna zakrawać o lekkie przegięcie, nawet gdyby to miało kosztować, nie wiem, w cudzysłowie pięć złotych od czynności, to <laughs> trochę to zakrawa już o lekką przesadę. A jeszcze potem tak sobie pomyślałam, że jeśli ma być to multiplayer, czy tam ma mieć opcję multiplayera, już nieistotne, no to teraz tak. Gram sobie z kolegą, koleżanką, czy nawet z kimś obcym, nieważne. I ja mam wykupione, powiedzmy, bitwy na śnieżki, albo rzucanie się balonami z wodą, albo, nie wiem, skutery wodne, cokolwiek, a on nie ma, to czy my tak właściwie jesteśmy w stanie być, że tak powiem, w jednej grze? W sensie, i co, i ja w niego rzucam, a on się na mnie patrzy wtedy? <laughs> Jak wiecie, o co chodzi? Nie mogę, nie mogę wymyślić tego, jak to ma generalnie według nich wyglądać i jak to ma działać. Pewnie gdzieś tam z czasem będziemy się dowiadywać więcej. Natomiast w pierwszym takim moim toku rozumowania nie jestem w stanie tego pojąć i jakby nie wiem tak naprawdę. Albo gram sobie, gram, poznaję jakiegoś tam sima w grze, mówimy o multiplayerze, tak? Jakiegoś zupełnie takiego, chyba że to tak nie działa, że mogę tylko jakby do swojego świata powiedzmy ściągnąć znajomego. No ale uznajmy, że wyglądało to na tym trailerze, nazwijmy to tak, gdzie tam te ludziki wyglądają jak z Among Us, że to jest jakieś tam, że są albo jacyś N P C, albo obcy zupełnie ludzie, tak? No i poznajesz sobie kogoś, powiedzmy, tam w tej grze, na tym świecie. No i zbliżacie się do cie-, siebie i ro-, rozumiecie, cała jakby historia się toczy. No i żyję nadzieją, że mam szansę się nigdy nie dowiedzieć, kto to jest, bo jak się potem okaże, wiecie, że to jest, nikogo nie obrażając ani nic, ale trzynastoletnie dziecko i ja z tym dzieckiem sobie zakładam rodzinę. Znaczy wiecie, to jakby nie ma to teoretycznie znaczenia, bo jakby wszyscy mamy świadomość, że te dzieci też jakby w tą grę grają. Natomiast mnie to osobiście, jako osobę <clears throat> po trzydziestce, tak nie wiem, nie umiem się do tego, słuchajcie, odnieść. Nie jestem w stanie sobie tego do końca wyobrazić, jakby, nie wiem. No mówię, ja raczej, <laughs> raczej na czwórce zakończę swoje, swoją karierę z, z kupowaniem i, i graniem w Simsy, chyba że będzie opcja nieużywania w ogóle tego multiplayera. I zobaczymy, no jak to mówię, jak będzie na zasadzie, że bitwa na śnieżki ma kosztować trzydzieści złotych, bo pogoda jest w podstawce, To też raczej... No z tym mam bardzo mieszane uczucia. Tak, ale to tak jak mówię, od początku nie byłam też nastawiona na to, od początku nie byłam, że tak powiem, zainteresowana tym, także, także też się jakoś specjalnie nie nastawiam. Fajnie jest to śledzić, fajnie to, to zobaczyć, aczkolwiek zastanawiam się też, bo z tego, co zdążyli nam jakby pokazać, i to mówię, ten, tą pseudo taką mapkę tego otoczenia tam i ten, i to mieszkanie, właśnie problem w tym, znaczy problem, że jakby pokazali tam tylko mieszkania, na razie przynajmniej, więc może, żeby kupić sobie niebieski domek na obrzeżach, trzeba będzie też kupić jakąś zawartość dodatkową, natomiast sam fakt tego, że są powiedzmy tylko mieszkania, znowu skłania mnie do tej myśli, że my sobie wszyscy jakby razem mieszkamy gdzieś tam w tych mieszkaniach, no ale to z drugiej strony każdy mógł mieszkać w tym samym. Nie wiem, no nie mogę sobie tego do końca wyobrazić, jak oni to widzą i, i, i na jakiej zasadzie to ma działać. Natomiast no ja też nie, nie mam jakby głowy do takich rzeczy i moja wyobraźnia nie sięga tak daleko. Dopóki mi nie pokażą czarno na białym, że tak będzie albo taki jest zamysł, to ja tego nie <laughs> zrozumiem, przynajmniej pod tym względem. Nie znam się też na robieniu gier, więc jakby nie mam odnośnika. Więc tak jak mówię, piątka, pią-, piątka nie, ale najnowsze newsy Simsowe jak najbardziej. Dzisiaj trailer mm, akcesoriów, więc się cieszę i czekam i mam nadzieję, że będą super. I chyba tyle, co miałam do powiedzenia na temat tych całych wydarzeń. Cały filmik i tak przegadałam, słuchajcie, nie na temat domku w ogóle, więc tak na szybko, bo zaraz właściwie się kończy. Słuchajcie, tak jak widzieliście, dwie sypialnie, dwie zupełnie inne, ale według mnie Summer i Liberty są takimi trochę przeciwieństwami siebie. No i ten Travis biedny tutaj między tymi <clears throat> babami, ale myślę, że, że nic mu nie jest, że skończył w cudzysłowie dobrze. Domek standardowy w sumie chyba jak na tą okolicę, wiecie co, jakoś tak wyszło, że wszystkie mają dwie sypialnie i no i przynajmniej jedną łazienkę i otwarty salon z kuchnią. Naprawdę, słuchajcie, jak tak sobie pomyślę, to jest czwarty i oba startery chyba mają właśnie dwie sypialnie i łazienkę. Jedną przynajmniej. I ten jeden domek tam y, po drugiej stronie, co ci bracia mają mieszkać, znaczy tu, tutaj na save'ie oczywiście, wy sobie, że tak powiem, róbcie co chcecie. Też miał, no siłą rzeczy miał dwie sypialnie i też chyba miał jedną łazienkę. No naprawdę, wszystkie wyszły takie same praktycznie. W sensie nie takie same w środku, ale w sensie rozkładu, ale takie same, jeśli chodzi o, o ilość pomieszczeń. Także, no w sumie chyba dobrze. Będzie przynajmniej w czym, w czym wybierać w razie czego i nie ma jakichś takich klitek. Marzy mi się zrobienie domków kilku takich starterowych z jedną sypialnią, takich, wiecie, takich prawdziwych starterowych, w które nie umiem, ale muszę chyba poćwiczyć w końcu, no bo przydałoby się czasem takie też zrobić, takie też się przydadzą. Podejrzewam.
Więc będę musiała potrenować, poćwiczyć. Dobra, słuchajcie, będę kończyć, bo aż nie wiem co, nie wiem, za dużo emocji, słuchajcie, mną targa. <laughs> Po tym Behind the Sims i przy, tych, przy tym domku kolejnym i przy tym, że to już ostatni w tej dzielnicy i zgubiłam się już chyba totalnie sama we własnej myśli, więc dajmy sobie spokój. Ja wam życzę miłych slajdów w takim razie i do usłyszenia następnym razem. Cześć!